W naszym wykonaniu było troszkę bojaźliwe. Wyszliśmy chyba z za dużym respektem do przeciwnika, to było widać. Zespół portugalski stworzył sobie tam kilka dogodnych sytuacji, ale myślę, że w miarę upływu czasu jakoś ta gra się wyrównała. Zaczęliśmy też my kontratakować, stwarzać sobie sytuacje bramkowe. No i myślę, że w drugiej połowie no, ta szczególnie końcówka też mieliśmy kilka sytuacji. Myślę, że zespół wynik remisowy nie krzywdzi żadnego zespołu.
Bardzo fajnie współpracowaliście dzisiaj z Damienem Perquisem. Naprawdę przyjemnie było na was popatrzeć dzisiaj.
O, dziękuję, że pan to docenia. Myślę, że przede wszystkim cieszymy się z Damianem i zresztą całym blokiem defensywnym, że zagraliśmy na zero, bo to było dla nas bardzo ważne. I mówię, cieszę się, że nam się udało. Myślę, że no dobrze.
A jak się grało z Damienem właśnie?
Dzisiaj bo fajnie się uzupełnialiśmy, on mnie asekurował, ja jego staraliśmy się, żeby ta gra była przede wszystkim poukładana od tyłu. Dwa razy nam, wiadomo, Szczęśniak pomógł też tam w sytuacjach, szczególnie w pierwszej połowie, także, ale naprawdę zrobią tutaj kocioł zespołom, które będą tutaj przyjeżdżać, będą grać przeciwko nam.
Co ten mecz nam na 100 dni przed Euro powiedział o reprezentacji?
A to wie pan dzisiaj będzie na to pytanie. My jesteśmy...
Ale co wam powiedział? Coś wiecie nowego, czy nic się właśnie nie dowiedzieliście?
Na pewno to trener, będziemy mieli analizę tego meczu, trener wyciągnie wnioski, na pewno były plusy i minusy tego meczu.
Bez Roberta w ataku ciężko.
Będzie czy ciężko. No są zawodnicy, którzy muszą go zastąpić, no może być różne sytuacje, wiadomo, szukać.